Pogoda dziś jakby lepsza i muszę skoczyć na hulajce po Mietkonga. Mietkong stoi w tym momencie u Adriana. To jest widz, który mi tam pomógł ostatnio ładować akumulator i pomógł mi ładować go też wczoraj, dlatego że ta 300 cały czas pobierała, znaczy z tego akumulatora prąd cały czas pobierał Webasto, bo było tak zaprogramowane niechcący, a że słońca nie było w ogóle, no to napięcie spadło do 11 V. I jadę teraz. A tu co? Co się dzieje? Reda to jeden wielki plac budowy. O, pięknie słoneczko daje. Pisaliście mi o tym, że piec od Webasto jest za blisko akumulatora i że może temperatura coś tutaj nabroić. To wczoraj kupiłem taką blachę, którą wykleiłem jeszcze taśmą aluminiową, tak żeby ciepło się odbijało, ale ten piec tak za bardzo nie generuje tutaj ciepła. On tutaj jest albo jakiś tu karbon, albo plastik. No to jeżeli by była za duża temperatura, to sam by się po prostu stopił. Natomiast tutaj może być troszkę inaczej, ale blacha jest do samego końca, zakrywa całą długość akumulatora i myślę, że to wystarczy. Bit już jest troszkę zjechany, dlatego tak przeskakuje, ale o, tutaj trochę lepiej idzie. A było najprawdopodobniej tak jak mówię, że zaprogramowane było Webasto, bo widać, że było bardzo dużo paliwa. Tutaj był zbiornik prawie że full, a teraz jest dużo mniej niż połowa, a auto stało 3 dni u mechanika. No jeszcze nie doczekało się naprawy, ale o tym za chwilę opowiem. Co do naprawy. Zostało ustalone, że wymieniamy maglownicę. Jak się okazuje, ona nie kosztuje regeneracja 1000 zł, bo takie ceny miałem w głowie. Kiedyś w Passacie wymieniałem, to tak mi coś się zakodowało. Okazuje się, że na dzień dzisiejszy jest to suma około 2000 zł. Oprócz tego końcówki drążków, jakiś tam płyn jeszcze do tej maglownicy i po drodze jeszcze jakieś tam inne rzeczy, coś tam z alternatorem, jakieś sprzęgiełko, bo to jest to, co tu piszczało.
No i 12,6 V w tym momencie. No chyba więcej niż 12,8 to nie przyjmuje. Coś mi się tak dziwnie skojarzyło, chociaż wydaje mi się, że musi więcej przyjmować, skoro miałby ładować go jeszcze panel słoneczny, ale tą właśnie trzeba określić. Tu 12,2 spadło teraz. No, ale zobaczymy, czy w ogóle solar coś ładuje, bo wczoraj sprawdzałem i było 0. No fakt, że to było już po południu i słońca zupełnie nie było, ale tutaj trzeba zerknąć. No 36 W. No to jest prawie tyle co nic. 12,9 teraz pokazuje napięcie, to się zgadza? Tak, no tutaj na słoneczku to wzrasta. Albo kompresor od lodówki się ciągle załącza. Muszę go wyłączyć, po co mi lodówka na zimę? O, przecisnął się. Dużo rzeczy, które teraz robię, robię pod ten wyjazd i tak na przykład teraz jestem na stacji benzynowej, no to mówię, trzeba wymienić te żarówki. I jak się okazuje, ja kupiłem takie. Wyczytałem w internecie, że to są dedykowane żarówki do światła cofania, a tu okazuje się, że w tej oprawce, zresztą uszkodzonej, są nieco inne. Zaraz zobaczymy. Dobrze by było przed tym wyjazdem też wymienić ten cały klosz, ale on też okazuje się, że <laughs> kosztuje więcej niż 100 zł. Gdzieś tam źle spojrzałem. A to jest tylko kawał plastiku, ale 3 albo nawet 4 stówy trzeba niestety wydać i to za zamiennik chiński. Więc no może tego tutaj uda się tylko troszkę stuningować i jeszcze pojedzie. Zobaczymy, idę po żarówy. Zobaczcie, tutaj jest taka bulwa i ona tutaj nie pasuje, znaczy tu pasuje, ale nie wchodzi do oprawki. Tutaj, już wam pokazuję, o co chodzi. To jest to miejsce i nie pasuje. Idę zobaczyć, czy mniejsza będzie. Tylko ile to woltowo tutaj jest? 12 V, to wiadomo. J22 i to jest 21 watów. W komentarzach pisaliście, że ta była dobra, więc zatem ta, którą tutaj wymieniłem i która pasuje do oprawki, to od czego ona jest? Wstecznego nie było. Może nie miałem też... Nie, no kierunek to jest tutaj, więc to... Nie, może pozycyjna to jest po prostu. Może pozycyjnych nie miałem. I tutaj jest druga, bo ta też była przepalona z tej strony. Dobra, siedzi. Idę zobaczyć, czy coś się zmieniło. Kolejna rzecz, która mogła powodować palenie się błędu, to w takim stanie zaś nie działa oprawka, światełka, podświetlenie tablicy rejestracyjnej. No i znowu na stację.
Sobota i to jest chyba Andrzejkowa noc dzisiaj. Dopiero będzie, na razie wieczór. Jestem we Władysławowie, szybkie zakupy w Biedronce i coś tam jakiegoś konkret burgera z Orlenu, chociaż w sumie nie, bo to jest Circle K, tam takich rzeczy nie ma. I lecę na Rozewie. Tam się zakotwiczę, żeby rano uderzyć na Chłapowo na poszukiwania. Cały czas jest flauta, to się nie zmieniło, także możliwe, że jutro będzie dobrze. Tutaj już dawno po sezonie, ale cały czas dużo ludzi, może dlatego, że sobota. Miejscówka, parking przed latarnią morską w Rozewiu. Oj, tutaj miałem skręcić w lewo. Może da radę nawet tam wejść. Dzisiaj już pewnie nie, ale jutro. O, latarnia daje jakieś sygnały świetlne. Może wystartuje drona i tak z góry to zobaczymy. Ciekawie to wyglądało. Ok, trzeba się zalogować do chałupki. Tylko buty ściągać, bo tyle błota cały czas, że nie da rady inaczej. Kapcioszki. Bas to grzeje, to jest najważniejsze, żeby wstać rano na poszukiwania i być wygrzanym. I teraz takie te tradycyjne jakieś muzyczki itp. itd. Tu witolec się grzeje, a mi zimno. Latarnia błyszczy, świeci, ale prawdę powiedziawszy, ja nie wierzę w to, że będzie flauta jutro, bo wieje i jest strasznie lodowate powietrze.
Chwilę, tylko ściągnę wodery, bo muszę sobie pomoczyć auta i będziemy widzieli się na pełnym jeziorze.
Oglądamy sobie Kowala w tym momencie. Troszkę przyciszę. O. I tak. Ciepełko idzie stąd, zasilane akumulatorem hotelowym, a cała reszta, żeby nie obciążać, tutaj z tego powerbanka Allpowersa. Tu jest podłączony laptop i jest podłączony monitor do tej listwy. I telefon się ładuje, dron się ładuje i przez 2 godziny teraz pracowało i zszedł tylko 1%. Jest teraz 99% i 27 W na wyjściu, czyli bardzo, bardzo niewiele. No i to bez problemu sobie może chodzić kilka dni w tym momencie. Tutaj jak pokazuję, 2 dni by mogło tak pracować w tym trybie, czyli w sumie 48 godzin do pełnego rozładowania na tym poborze, co jest. Całkiem dobrze. I przypominam o tym, żeby pisać pod poprzednim filmem hasło skrzat w komentarzu, aby brać udział w losowaniu skrzatów gotlandzkich wykonanych przez Kowala Mamę. I oczywiście, żeby móc wygrać, trzeba być jeszcze subskrybentem mojego kanału i kanału Kowal_PL. No i dobranoc. Widzimy się rano. Black Week, Black Friday, wbijajcie na odynce.pl, można wytargać Minelaba Manticora z minus 20% rabatem, czyli za nieco ponad 6000 zł. Okazja, jakich jeszcze nie było, a z kodem CHYLOZAUR będzie taniej. Ok, no to mamy nowy dzionek. Kompletuję zabawki i nie będę jechał do Chłapowa, bo w zasadzie z Chłapowa szedłem w stronę Rozewia wtedy plażą, żeby dojść do tego miejsca, gdzie wysypało kamienie. No to można powiedzieć, że zejdę tutaj, jak jest latarnia morska i właściwie będę na miejscu. Ewentualnie tylko kawałek będę musiał przejść. I za chwilę zobaczymy, jak wygląda sytuacja na morzu, czy faluje, czy nie. Bardzo dużo ludzi tutaj przychodzi. Nie wiem dlaczego, jakieś spacery cały czas. No w sumie nie ma się co dziwić, bo Rozewie to fajne miejsce. O, na parkingu już tyle samochodów. Zobaczę, może da się dzisiaj tam wejść i pozwiedzać, to wam pokażę, jak wygląda latarnia morska od środka. Tutaj jest taka przepiękna alejka. Może tutaj drona sobie wypuszczę, bo wczoraj, jak widzieliście wieczorem, to nie miało żadnego sensu. Niewiele było widać. Zobaczcie. I tam jest jeszcze stara latarnia morska. Dziesięciokrotny zoom. Zanim w ogóle zabiorę wodery i sprzęt i pójdę na plażę, to podejdę zobaczyć, czy faktycznie nie faluje, bo mam do morza jakieś 100 metrów. Idealne miejsce pod van life to jest tutaj ten parking w Rozewiu. Klimat jest niesamowity. O, tu takie jakby zaplecza. Zobaczcie, tam to wygląda jak jakiś nautofon. To pamiętam jeszcze ten buczek mgłowy, coś takiego jest w Stilo. I tutaj też, tam na dachu tego budynku, zobaczcie, są takie trąby. To też chyba generuje jakieś dźwięki. Ciekawie to wygląda. A tam już jest morze, ale słoneczko i jest przyjemnie. Nie słychać za bardzo szumu, więc możliwe, że jest całkiem ok. O, jakaś dróżka nawet tutaj jest. Normalne zejście. Jakiś nawet falochron czy coś takiego. Zrobimy zoom.
Ruch wody jest, ale no nie jest to taki chyba, który by mi przeszkodził w poszukiwaniach. I tędy na dół zejdę i przejdę się w stronę Chłapowa. No to za chwilę GoPro i kolejne ujęcia to już z kamerki. No słonecznie jest, ale niestety kurczę zimno. Wieje, najechało tutaj turystów. Ale po co? Zabieram woderki i lecę. O, Webasto huczy. Gdzieś tu jest. Gdzieś się przede mną chowa Equinox. Gdzieś tu jest. Gdzieś tu na pewno jest. Przejście na własną odpowiedzialność. Taka była tablica. Generalnie nie widzę tutaj nic hardkorowego. Zejście jest jak najbardziej normalne. Są kamloty. A idę w woderkach, można się poślizgnąć na tej gumie. Ale tutaj jest naprawdę ok. Co to jest? Co tam jest? Co tam jest? Dziwne takie coś. Wędkarze w wodzie, w woderkach, a nie poszukiwacze. I tutaj tym takim nabrzeżem sobie przejdę. Normalnie wysyp tych wędkarzy. Jeden, drugi, trzeci. Tam w wodzie raz, dwa, trzy, cztery, pięciu, sześciu, siedmiu. Tu jeszcze idą jacyś. Tu w wodzie. I tam jeszcze jakiś gostek. Kurde, co oni tu łowią? A kamieni tutaj pełno. Tutaj w nich szukać nie będę. Tylko idę tam. W stronę Chłapowa. Daleko nie jest. Zobaczcie, jaki tam głaz wystaje z wody. Konkret. Z takich dużych fragmentów drewna wypukanych przez morze widziałem, że są magicy, co robią fajne ozdoby. Jakby ktoś chciał, to w Rozewiu coś takiego leży. Warto to wykorzystać do czegoś. Za chwilę kończy się murek, schodzę. No i chyba będę już od razu atakował do wody. Kurde, ile tam tych poszukiwaczy, wędkarzy. Oni najprawdopodobniej łowią belony.
Jeszcze się zapytam dokładnie, ale tak mi się coś kojarzy. O, słoneczko próbuję jeszcze. Tu już jestem na końcu tego dziwnego zejścia. Jestem między zejściem 16 a 15 gdzieś, to jest jeszcze Rozewie. Do Chłapowa okazuje się, że mam jeszcze 3 km i piechotą 40 minut. Także no, to nie był dobry pomysł. Jest masa drogi do przejścia. No teraz sobie już zajdę tam, ale na powrocie to kurde nie będzie mi się chciało z tym sprzętem iść tyle. A jestem na wysokości w tym momencie jednostki marynarki wojennej. Tutaj, o, Rozewie. Tak, jeszcze kawał drogi, ale przełączam się już na GoPro, bo zaczęły się już kamienie. Także będę szedł już wodą. A co znajdę, to wam pokażę. Okej, to zaczynamy zabawę. Na razie nie wyłączam kamery, tylko na żywca. Podwinę sobie rękawy tylko. Chociaż trochę. A mam dwa polary, to ciężko będzie. Na razie cisza. A zobaczcie, co tutaj się podziało. Taki fragment wywalonych kamieni. Naprzeciwko wejdę zobaczyć. Kurde, ale jeszcze kawał drogi niestety do przejścia. Zaszedłem, ale latarnia morska jest tak daleko, że trzeba będzie coś wykombinować. Muszę zobaczyć, jak daleko jest teraz stąd do latarni. Latarnia morska Rozewie. Trasa pieszo. Kurde. To ja tyle przylazłem? Szukam, już jestem blisko zejścia tego w Chłapowie, no i sygnały się zaczęły pojawiać. Tutaj jakieś 20, ale dosyć głęboko, bo tak troszkę zanika. Jest piątaczek. 19, czyli duża szansa na 2 złote, jak się uda wkopać. 5 groszy połamane. Długo nic, ale wpadło 2 złote. Pierwsze chyba dzisiaj w sumie. A tak kilka złotówek. Około 10 złotych. No, z bilonem tutaj się zawsze akurat zgadza. Ale biżuterii na razie żadnej. Nie. Piątaczek. Haha.
Świetnie. Ze srebro jakieś, bo fajny sygnał był, a to tylko klucz. No dobra, na dzisiaj to będzie wszystko, jeśli chodzi o te poszukiwania. Teraz czeka mnie droga powrotna, jak widzieliście przed chwilą, kawał drogi do latarni morskiej. Może stopa złapię. <laughs> Może ktoś mnie weźmie. Bo będę, kurde, chyba z godzinę czasu musiał tam iść. Nie podoba mi się. A może tu by pod tymi schodami połaził trochę. Jakieś monety na pewno tam leżą. Zawsze. Ale nie dziś. Zresztą widać dużo śmieci, butelki i tak dalej. Norma. No zobaczcie, jakie te schody są wysokie. O, jakie ładne zdjęcie. No mamy golden hour, bo słoneczko zachodzi. Fajnie, że dzisiaj w ogóle było. Ostatnio to rzadkość, żeby na Pomorzu gościło słońce. No dzisiaj jest naprawdę piękny dzień. Taki krzyż tutaj. A tam jest fajne zejście. Zejście, co ja gadam? Tam jest fajny widoczek. Idę wam pokazać. Na samym szczycie klifu, kurde. Robi co? Wrażenie. Jaki tu jest, kurde, kosmiczny widok. To może takie spokojne dzisiaj. No. Jest klimacik. No tak to można, nie? Wypoczywać. Jest niedziela. Teraz przepiękne słońce. Ach, dobra, trzeba wracać. Za chwilę zobaczycie, że Mietkong sam podjedzie po mnie. To jak z tego, jak ten film się nazywał, z tym gadającym samochodem. Nieustraszony czy coś takiego. <laughs> Zaraz Mietek podjedzie po mnie. No i głodny. Chyba trzeba jechać na Konkret Burgera, bo tam jest dużo tłuszczu, bekony, mięcho. No trochę ta bułeczka taka mało keto, ale no przynajmniej na szybkości. Nie będę musiał sam nic pichcić. A co to? Co to za urządzonko? Jakaś glebogryzarka? <laughs> Jakieś tutaj rolnicze na pewno są maszyny. Ciekawe, ile zaszedłem. Ze 3-4 to będzie chyba. Dzwony, aha, czyli wybiła 15. O, jedzie. Kurde, okno dachowe otwarte. Jedzie Mietek.
Podsumowanie, ze 20 zł. Ja dziękuję, że pani po mnie przyjechała. Zakładam buty z Temu, tak jak mówicie, z przetworzonych plastikowych butelek. Ale, jak to mówią, za darmo to i ocet słodki. Dobrze się pani spisała, zapraszam na burgerka. Na miejscu. I tutaj jest fajna rzecz, pralkomat. W zasadzie to jest jedyny, jakikolwiek gdzieś widziałem na Pomorzu. I każdy może sobie tutaj wrzucić 20 zeta i wykonać pranie. Dobry motyw. Okienko zostawiłem. Dawaj na dół, panie. No i ciemno. Widzę ciemność. Kubek pysznej mokki, gorącej. Konkret. Chodź, Jessiczka, pokażę ci fajne miejsce. O, latarnia już zaczęła wysyłać sygnały. Widać? Widać. No w sumie nawet jakby się urwało, to z 10 metrów bym tylko się poturlał. Woda spokojna. Ale coś fantów nie było. Dobra, spadamy, Jessiczka. Zobacz, Jessiczka, tu są takie kłódeczki. Zakochane pary sobie tutaj zostawiają takie. Zakochana para, Jacek i Barbara. Mało tego, trzeba rozpromować to bardziej. O, tam takie leżaczki. W słoneczny dzień, opalanie się na klifie. Kierunek Reda. Intermarché jest otwarty, więc trzeba zrobić zakupy. Zaparkował sobie takim sprinterem obok mojego, ale to nie to samo. Chociaż przydałoby się takie szyby, jak on ma. Chociażby z tej strony. Wymęczony w tych kamlotach, ręce bolą, ale było warto. Fajny van life'ik w Rozewiu. A teraz muszę się przygotowywać do zrobienia live'a, ale skopałem sprawę, bo Mietkonga odstawiłem do mechanika i tam został laptop. I żeby robić to losowanie, no coś wykombinuję.
W każdym razie ten odcinek dobiegł końca. Mam nadzieję, że byliście do samego końca. Zostawcie łapę w górę albo napiszcie komentarz jakiś, żeby bardziej się pozycjonowały te filmy. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, to zasubskrybujcie. Piszcie skrzat w poprzednim filmie. W sumie nie, bo to losowanie już będzie, film będzie po losowaniu. Także nie, tego nie piszcie. Wbijajcie na kanał też kowal_dolny.pl. Zostawiajcie co trzeba i widzimy się w następnym odcineczku. Bye.